Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku serii NewsFlash. Zapraszam na skrót wiadomości. Zaczynamy jak zwykle od strony bitcoin.pl.org. Andreas Antonopoulos, DeFi będzie potrzebować dekady. Znany zwolennik bitcoinów Andreas Antonopoulos podzielił się swoimi przemyśleniami na temat DeFi w bonus livestream session DeFi. I cóż tu można powiedzieć? DeFi działa już, ale oczywiście zgadzam się całkowicie, będzie potrzebować jeszcze czasu. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin po 75 tysięcy dolarów za 3 lata, tak uważa Robert Kiyosaki. Kontrowersyjny inwestor jest byczo nastawiony do BTC. Dodatkowo jest to autor książki Biedny ojciec, bogaty syn, czy jakoś tak. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo. Pandemia COVID-19 podnosi inicjatywę w krypto i wiedzie w kierunku masowej adopcji mainstreamowej. No, jak to można skomentować? Bardzo fajnie. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo. Szef Fedu, mamy możliwość stworzenia cyfrowej waluty i po prostu i tyle. Pan Jerome Powell powiedział, że mają możliwość. No, możliwość to ma każdy, nawet sołtys z Koziej Wólki. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo. Andreessen Horowitz, zgodnie z ich raportem, krypto wcale nie jest aż takie chaotyczne, jak się wydaje. No cóż, co to znaczy chaotyczne? No zastanawiam się, opublikowali raport, może dzisiaj w Kryptonewsach Live coś więcej powiem. Przechodzimy dalej, proszę bardzo. Wydawca japońskich e-booków przesuwa się na DLT, czyli Distributed Ledger Technology, ponieważ rośnie na to wzrost. To jest Media Do Holdings, czy Media Do Holdings. Będą robić, no, żeby nie podrabiać, łatwiej dostępy. Świetna sprawa, nic nie ginie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Rekordowe otwarcie Bitcoina, kontraktów Bitcoina CME pokazuje, że instytucje są bardzo byczo nastawione, jeśli chodzi o Bitcoina. No cóż, teraz czekamy na wzrost ceny. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Kryptotraderzy longują, trzymają ETH i nie bardzo wiele więcej. Zobaczcie, ilość longów na Bitfinexie zwiększyła się o 170% od przełamania tam rekordowych górek w późnego lutego. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Transakcje Bitcoina wzrosły o 800% w ciągu ostatniego miesiąca i tutaj bardzo ciekawą dyskusję na temat tego właśnie Bitcoina mieliśmy wczoraj na kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem, na którą zapraszam, jeżeli kogoś interesuje, no bo niestety bloki się zapychają. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Cena Bitcoina zdruzgotała kolejne ATH, ale nie takie jak myślicie. Nie chodzi oczywiście tutaj o cenę. No cóż, zobaczcie, lekko przekroczyła 10 tysięcy i tak dalej. Komu się to podoba, to działamy. Dobra, przechodzimy dalej, nie interesują mnie żadne maile. Proszę bardzo, zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych podwoiło się w 2019 roku. Badanie PricewaterhouseCoopers, tak to się chyba nazywa?
Tak mówi to badanie. No cóż, też świetna informacja. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo. Bitcoin namaluje dwa bycze złote krzyże w tym tygodniu. Wszyscy patrzą, jak 10 500 się zbliża. No słuchajcie, zobaczymy, czy te 10 500 w końcu pęknie, czy może jak niektórzy twierdzą, będziemy spadać i czekają na promocję. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Daily Hodl, amerykańskie Financial Consumer Bureau mówi, że Ripple i XRP mogą dostarczyć więcej transparentności do przemysłu bankowego. No tylko niech przemysł bankowy zacznie tego używać. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, krypto youtuber nazywa live streamowanie BTC scamem przedstawiającym, znaczy nie live streamowanie BTC, tylko po prostu ten scam, który live streamuje, przedstawuje Chamatha Puppeteer. No niestety tych scamów na YouTubie jest bardzo dużo. Trzeba z tym walczyć, uważajcie, absolutnie nigdzie nic komu nic nie wysyłajcie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Pierwszy kwartał Uniswapu i wolumen zwiększył się o 225% w stosunku do czwartego kwartału 2019 roku. Wolumeny rosną, coraz więcej ludzi interesuje, czekamy teraz tylko, aż ceny urosną. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Ranking blockchainów z największą ilością tokenów. Tu możecie sobie obejrzeć, link oczywiście pod filmem. Przechodzimy sobie przedostatni news. Proszę bardzo, Chainalysis, 1% blockchainowych transakcji jest powiązanych z nielegalną aktywnością i oczywiście to jest prawda, tylko chciałbym się dowiedzieć, jaki procent dolara jest powiązany z nielegalną aktywnością i przechodzimy sobie do ostatniego newsa. Proszę bardzo, CEO DeFi daje Ethereum wyższy sufit, do którego może zmierzać, niż ten, który był w 2017 bullrunie. No i cóż, i właściwie tyle na podsumowanie, mi nie zostało za wiele czasu. Także słuchajcie, Kryptowalutowa Niedziela z Majkiem, bardzo fajne wczoraj rozmowy, bardzo mi się podobały. Jeżeli ktoś ma ochotę obejrzeć, to oglądajcie. I właściwie tyle. Jak zwykle dzisiaj wieczorem, jeżeli oglądacie to w poniedziałek rano, widzimy się w kolejnym odcinku z serii Crypto News Alert. Także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.